Ostatnio Valorant zaczyna mnie trochę nudzić. Myślę, że to w głównej mierze przez to, że albo filuję smoki na Clove, albo gram Killjoy i nudzą mi się już setupy. W związku z tym wpadłam na pomysł, żeby wypróbować nowe postacie. Zapytałam się na TikToku, czy taka seria byłaby fajna do oglądania i całkiem sporo osób napisało, że tak. No i jako pierwszego postanowiłam wypróbować Phoenixa, mimo że ludzie pisali głównie o Astrze, ale nie jestem aż taką masochistką, żeby grać Astrą od razu. Poprzednie komentarze brałam z TikToka, ale teraz będę się sugerować tymi stąd, więc możecie napisać, jaką inną postać wybrać. A, jeszcze muszę sobie kartę Phoenixową ustawić. O, ten też jest spoko, zobacz. No, to znaczy, że będę musiała robić instaloka. O Jezu. Chuj. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Czekaj.
Czekaj! Czekaj, nie mogę, czemu nie mogę go wziąć? O Jezus, nie to robię.
Careful now. Going up. Enemy spotted. Watch your eyes.
I... Ojej, ja zrobiłam run and gun niezłe. <laughs> To było mega śmieszne.
Jest snajper tutaj.
One enemy remaining.
Tylko
Ona nie wie, ona nie wie, ona nie wie.
Sorry, Jett.
Aha, tak mi pozabierali wszystko?
Masz Vandala.
No, ale chciałam opa z niej.
Żeby nie wchodzić.
Tak. Ej, podobało mi się, to była spoko akcja strasznie.
A nie byłaś zblindowana?
Ja?
No.
Ani razu. Ja zrobiłam 4 kile teraz.
Watch your eyes. Reyna's down.
To było zajebiste. Następne. Jezu, tak mi się dobrze gra tym Phoenixem. Przysięgam.
Going up. They're super dead.
Okej. KJ Snowman. A, never mind. Jest tutaj. Zabij ją, proszę.
Bo Williams ma najlepsze auto i Logan Sargeant jest w Williamsie i się z nim ścigam na przodzie stawki. W sensie rozjebał się w pierwszym wyścigu, bo już nie zdążyłem zrobić.
Ej, bo tu jest on gdzieś. Jezu! Wiesz, że mnie twoja Dizzy oślepiła?
Spike down A.
O.
Patrz, ja sobie wzięłam na Fantoma precla złotego, takiego jak ty masz, żebyśmy mieli matching.
Nie obracaj się, nie obracaj się! Nie masz plecla.
Ale no bo go nie widać. A precla widać, jak będziesz go trzymać.
Nie masz plecla.
No, a chcesz się zamienić? Masz.
Nie, ja nie gram Fantomem.
No, zobacz, ale zobacz na chwilę.
O, poznasz gniew Brytyjczyka. Po cichutku ona tu puszuje. O, no to nice w sumie.
Dzięki za pomoc.
No ja dam ci flesza. Tyle, że ona zdążyła umrzeć, zanim się to stało.
<laughs> Nie zdąży ten. O.
O, gdzie on jest?
Spike down B.
No, on nie żyje.
My ultimate's ready. Going up.
One enemy remaining.
Plencowa.
Bitch.
Ale ja ich nie słyszę, czy oni się nie odzywają?
Nie odzywają się.
Ja się tak zaczęłam zastanawiać, może ja po prostu znowu mam
Who am I kidding? My knees are gonna kill after this.
coś z kąsami zepsutego. Może znowu bana dostałam. 10-4. Podobał mi się ten Phoenix, aczkolwiek to pewnie jest pierwszy mecz. I może dlatego.
Come on, let's go.
On jest w... Dzięki. A ja i tak mam ulta. Dzięki.
No tak, z mida. Ale nie zabiję.
Znowu ja jej nie widziałam. Oni się tak tragicznie ustawiają. Ja nie wiem, to są może jakieś chyba niskie rangi.
One enemy remaining.
Szybko uciekać. Uciekłem.
Uciekłam. Chamber nie. Ona jest na spajku.
Get out of my way!
Nie widzę nic, nie podoba mi się to. Nade mną?
That's done.
Okej.
One enemy remaining.
Embarrassing.
O, Killjoy tutaj. Killjoy backside. Low. Nic jej nie dałam, ale <laughs> to ich zmotywuje. Ale on ma 8 koła. Ojej. A czemu ona miała taką żółtą twarz? O co chodzi?
Czemu ta morda jest taka żółta?
<laughs> Bardziej żółtego tego papieża.
Habemus papam. Cardinale. Wojtyła. Ej, mogliby wybrać nowego papieża, bo w sumie dawno nie było.
Nowego papieża, ale Polaka?
Obojętnie, dawno nie było.
Watch your eyes.
Nawet nie wiem jak.
Spike down B.
Jett ma opa. O, dziękuję.
Careful now.
No. Jett 97.
Right here.
Ja wypuszowałam taką odległość. Zdążyłam ją obić, a oni dopiero zaplantowali.
Czemu on miał ulta i kupił tego? Opa.
Opa? Nie wiem.
One enemy remaining.
Ja nie wiem, w jakich my rangach gramy. Jakbyś sprawdził, to by miało to może sens, ta jego decyzja. W sensie sens.
Sprawdzę.
To poproszę, żebyś sprawdził.
No już wiem.
Jaką ma rangę?
To.
Chomper.
Be still.
S1.
Aż takie niskie gramy?
We are strong because we are together.
W epizodzie 5 Platyna 3.
Don't forget that.
No to w piątym.
Tu ktoś będzie?
Możliwe. Uważaj.
Pato.
Skąd on ma pieniądze na opa? A, pewnie podniósł Chambera. Jeszcze mit. Ojej, jak się skrada.
Last player standing.
Nie!
No ale zabiłeś Reynę chociaż, to dobrze.
Spike down, attacker spawn.
One Mexican down.
No ale ja bym miał tego Omena.
Oh my god.
Spike down A. Last player standing.
Wiesz co, troszkę marnie widzę te nasze szanse tutaj.
No nie no.
Spike planted.
Teraz.
Three gone.
I co teraz? I co teraz?
One enemy remaining.
Ace'a robi.
Scanning ahead.
A zaraz chyba się...
Dobra, nie będę mówił, że...
Aj, marnie widzę te szanse jednak. Jednak mogę być hejterem w spokoju.
Nie, nie puszuję, sprawdzam, czy ktoś jest.
Mhm. Mi się wydaje, że mogą rotować. Mi da, żeby sprawdzić. A!
Co ona tu robi?
Rain is down.
Ja wezmę Vandala z niej? Czy ty chcesz? Mi się wydaje, że będą już rotować.
Weź, weź. Na górze.
One enemy remaining.
Ona miała wandala chyba.
Tak.
Careful now.
Dobra, jest zaplantowane w ten sposób. Okej, defuj.
Na górze, górze, góra, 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 góra.
Last player standing.
Wystarczy, że przeży...
Nie przeżył.
All good.
4 asysty.
O nie.
68 Omen. 101 Reyna, 57 Cypher i 101 Killjoy.
Remember, stay out of the fire. Super high level tactic. Remember that, yeah?
No to dobrze. To ładnie.
Niedobrze, bo 0 killi.
My ultimate's ready.
Okej.
Come on, let's go!
Przeskanowała mnie przez smoka.
Dwóch zabiłam.
Spike down A.
Here.
Ktoś był na midzie.
Careful now.
O, S?
I know exactly where you are.
Brim! Nie, co to było?
One enemy remaining.
Dobra.
Nice Brim.
Także to jest dobry omen.
Precel.
No widzisz, ja mam precla, nie oszukuję.
No ja też mam precla, tylko na Fantomie.
See what they have planned for us this time.
No ja mam też precla.
Z innej szkoły jest.
<laughs> No ty jesteś z innej szkoły też niż ja.
Ze szkoły dobrego wychowania.
Nie. A ja nie mogę mówić, że ze szkoły, bo znowu powiedzą, że mam 15 lat.
One enemy remaining.
Ej, czemu ja na to coś takiego wcześniej nie wpadłam?
Spike down A.
Zapomniałam, że flesze Phoenixa są w low do OP.
On miał mojego wandala, ten
One enemy remaining.
Omen się znowu schował. Oj, sama się zblindowałam.
My ultimate's ready. Come on, let's go!
O, no, zbagował mi się.
Spike planted.
Mam omena, mam omena.
Okej.
One enemy remaining.
Gdzie on jest?
Tu.
Nice! 31 killi. O wow. A może midem się zraszować? Nie wiem.
Chodźcie sajta wszyscy.
No to ci odpowiedział.
Now we wait.
Nie wiem, czemu to mówiłaś na głos.
Ja ultuję.
Oj, nie złapałem go. No dobra.
To jest... A, naszej.
Come on, let's go! Watch your eyes!
Jezus! <laughs> Co to było? Ej, brzydki jest ten precel na tym fantomie. Nie podoba mi się. Słabo fituje.
30 seconds left.
Co ty zrobiłeś? Wisław! Gumkę gryzie.
Cutting their vision. Still in sight. Long.
O Jezu.
Boże, jestem tak tragiczny.
Mam Fisława.
That's true. Good advice.
O, Fisław, zobacz. Jaki mały. Oła!
Take a seat. I got this.
Endless Nightmare. No, Endless Nightmare to jest ta gra, po prostu. Co ty robisz, kocie? Co się stało?
Careful now.
Czekaj, to jest po to, żeby zepsuć tripa, który się nie zepsuł.
Spike down B.
Jestem zrozpaczona, szczerze, tym podłym wydarzeniem.
One enemy remaining.
He was backside. No nie wiem, Sowa mógłby ci iść pomóc na przykład.
Damn, boy. You sound like 13.
I'm a woman.
Oops.
<laughs>
Thank you. Nice, bardzo ładnie.
Oh, nice shot.
Przedostatnia.
No to teraz można, to na przedostatniej mi musisz powiedzieć.
Czyli na następnej.
Tak.
A na następnej co ci powiedzieć?
A czemu ja mam spajka?
Co mam ci powiedzieć na ostatniej?
Na przedostatniej musisz powiedzieć, że jest przedostatniej, że mam zasejwować jak
No tak, a na ostatniej co mam powiedzieć? Tak będzie.
Nic. Że nie wiem, nie lubisz czy coś.
Cypher main.
Careful now.
O, zabiłam ją, chociaż tym ogienkiem.
Spike down mid.
Lubię cię. Czy coś.
Czemu?
Ostatnia runda.
A. Nie, bo ja ci kazałam tak powiedzieć, to. To się nie liczy.
Aha.
I później wstawię ten filmik i obnażę twoje podejście do mnie, ludzie będą mi pisać, że ja ci płacę, żebyś ze mną był. Dobra, jaki minus?
Mi obojętnie, i tak wracam do Silvera.
Minus 23.
Minus 18.
Just take a seat.
Tak.
I got this.
Tak napomknę.
Aha.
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 Też mogę?
Możesz.
Czy nie? Czy wolisz, żebym Smokera poszedł?
Możesz.
Zaczynam dochodzić do wniosku, że to nie w postaci, którą gram, leży problem, tylko po prostu w tym, że gram rankedy. I one ze mnie wysysają szczęście i życie.
Zagrasz Valoranta.
No, ogólnie tak. Zobacz na ten komp, zobacz na te postacie. Potnę się.
One enemy remaining.
O, mam. No nie mnie, ja mam mało HP.
Do they still want it? Mad guys.
Debilis.
Debilis.
I need a gun. Thank you.
Spike planted.
Zapatrzyłem się na minimapę.
Watch your eyes! Embarrassing.
Wow.
Flash!
One enemy remaining.
Going up.
Oj, troszkę se.
Last player standing.
Oh my god.
Uległa ci, cię zabiła.
Clutch.
Nie zrobię.
O, pyta!
Ja zrobiłam źle, bo nie powinnam jej odgradzać naszej Reyny ścianą, a z jakiegoś powodu pomyślałam, nie, ona będzie na longu.
Watch your eyes! Sorry, bro. My ultimate's ready.
Gekon przeszedł tam i sobie tak. Aha, ona weźmie sobie moją broń.
No charges left. Come on, let's go!
It's you and me.
Aha, serio. A dobra, chociaż w sumie.
LOL.
One enemy remaining.
Mega śmieszne. Smoki na B.
Careful now.
Ja XXI wieku.
Healers down.
A to.
Last player standing.
Aha.
No dobra, dobra. Mamy 5 duelistów, myślę, że jest dalej za mało.
O 5.
Look sharp.
Yes.
Going up.
Cover.
Careful now.
Jeszcze slajd.
Planet.
Ała!
To nie mój!
One enemy remaining.
Ble, ble, ble.
Team A.
Zanożował go jeszcze.
Reloading.
Going up.
Kurde, Reyna minus 0.
To było mega lucky. Ej, no czemu nie mogę zaplantować? A, nie chcę tu jednak. Nie zaplantuję nigdy już.
Tak może być.
One enemy remaining.
1 HP.
Jezu.
To jest mega lucky wszystko, ja nie wiem, jak to zrobiłam, jak przeżyłam w ogóle. Zgasili go. Stopę to ojcu liżesz. Idzie tu ktoś, jakiś lamus. A, Sage się tu zawallowała. No.
Jest Reyna tutaj. W sensie Sage.
Nie, to ja bym poszła. A, bo nie mamy spajka, okej.
Bo ktoś mi da. Ona ma Guardiana chyba.
Tu jest coś na blisko, mi się wydaje.
A nie, już nie ma Guardiana, już ma Vandala.
No to...
Going up.
To trochę przypał.
Pięknie, skarbie.
Nie mów tak do mnie.
One enemy remaining.
Ty, a zrób jakiś montaż pod piosenki z Kolima.
Daj mi spokój.
Proszę.
Ja nie wiem, gdzie on może być. No idź tam, idź tam. Właśnie, mi się wydawało, że coś na longu słyszałam, ale...
Miałaś ulta.
Nie.
Remember.
Ej, bo mi się wydaje, że ktoś tu od tyłu idzie.
One enemy remaining.
O, no i git.
Come on, let's go!
Okej.
Breaking them.
Aj.
Spike down. C.
Kurde, no ona może mi przestać podchodzić pod... A, ona jest tam, okej.
Attackers win.
There can only be one hero.
Ogólnie bardzo podobało mi się granie Phoenixem, jest to na pewno fajna postać. Aspekt leczenia się, ult jest fajny, flash, no i ogólnie ściana do wchodzenia na przykład albo odcinania linii wzroku. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie mi się nim grało, naprawdę. Myślę, że mogę nim grać też w normalnych gierkach potem, oprócz tylko do filmików. Ogólnie jest to bardzo prosta postać, nie musiałam się jej uczyć wcześniej i dlatego od razu na przykład grałam teraz rankedy, bo normalnie to bym zagrała na unrankedzie wcześniej. Fisław mówi, że możecie zostawić suba, jeśli się podobało, ale to Fisław mówi, nie ja jak coś.